Dzisiaj mamy, moi drodzy, wykopki i to dość niestandardowe, ponieważ to były ziemniaki uprawiane w, na podwyższeniu. Była ziemia, tylko tam posadziliśmy, położyliśmy ziemniaczki i tak sobie dokładaliśmy, dokładaliśmy kolejne warstwy, dokładaliśmy ziemi, ponieważ ziemniak wytwarza, im wyżej pójdzie, z każdej łęciny puści nowe ziemiaczki. Także zobaczymy, czy Amisze się yy, yy, nie kłamali, ponieważ to jest yy, pomysł od Amiszów.
Nie kłamali.
Dobra, wujek, dawaj, kopiemy.
To ja?
No a co ja? <laughs>
Nie jestem
No mrówki to macie.
Mrówki są.
Mrówki są.
Myszy są.
<laughs> Myszy są?
Myszy też.
A ziemniaki?
Ziemniaków brak.
No co brak? Są.
Jest sucho. Coś jest.
Ile było ziemniaków?
To był jeden.
No ale nie, ile wkładałeś ziemniaków?
W tej skrzynce było dziewięć.
Dziewięć ziemniaków było.
Im głębiej, tym bardziej.
Czyli głębiej też są.
Lepiej. To był jeden.
No, kopie i kopie i więcej i więcej.
A to z drugiego podbiorę trochę.
Czyli wykopki udane. Z jednego ziemniaka wyszło tyle ziemniaczków. I nic nie robili, tylko dokładali, dokładali do góry, żeby miało, żeby łęcina była przykryta trochę ziemią, wtedy dopuszczało nowe pędy, nowe ziemniaczki. Także Amisze nie kłamali? Zadowolony?
Bardzo.
Bardzo. Amisze nie kłamali.